Ja w sześćdziesiątym ósmym roku, piętnastego maja, poszłam do Urzędu Zatrudnienia, prosząc o jakąkolwiek pracę. Zostałam skierowana do Biblioteki Publicznej na Mokotów. Bałam się, nie dam rady, poprosiłam na pół etatu. Dostałam za pół miesiąca trzysta złotych, moje pierwsze przeze mnie zarobione pieniądze. Kupiłam piękną bluzkę i ciastka dla dzieci. Chwalono i nagradzano mnie, a w domu przecież pracowałam trzykrotnie więcej i nikt tego nie zauważał. Myślę, że no w pewnym sensie to się zaczęło ze śmiercią mojej babci, kiedy zaczęłam myśleć o tym, że nie chciałabym, żeby jej historia tak po prostu znikła, że czytając te dzienniki, które ona po sobie zostawiła, jakby poczułam, że jest w tym jakaś siła, która może być inspirująca dla innych kobiet. Oczywiście związana z tym, że moja babcia była bibliotekarką, ale chyba nawet bardziej związana z tym, że była kobietą, która już jako dorosła, czterdziestoletnia osoba zdecydowała się podjąć pracę po odchowaniu dzieci, e, że potrafiła w pewnym sensie wynaleźć siebie i s-, zbudować swoje życie na nowo. I to było dla mnie taką, e, taką inspiracją i to czułam, że mogło być też inspiracją dla innych kobiet.
Pamiętam naszą pierwszą rozmowę, to była chyba ponad godzinę rozmawiałyśmy. Ania opowiadała o babci, o tym, co chciałaby zrobić, a my nadawaliśmy właśnie pewne ramy tej historii.
Chcemy zrobić coś długofalowego, na lata. Jednym słowem zbudować taki pomnik, ale pomnik, który będzie żył w codziennym życiu, sercu konkretnej osoby, której pomogliśmy.
Myślę, że dla nas obu to było trochę wyzwanie jakby spróbować...
Przełożyć twoje marzenia na pewne realia, które, w których je funkcjonujemy.
Tak, tak.
No, Fundusz Wieczysty to jest yy, taka sytuacja, w której zbierzemy trochę pieniędzy. Czasami wystarczy prosta okazja. Jakieś święto, wydarzenie, mówimy do przyjaciół, mówimy do rodziny. Posłuchajcie, zamiast kwiatów, prezentów, zbierzmy trochę pieniędzy, a z tych pieniędzy ufundujemy stypendium. Część pieniędzy odłożymy po to, żeby za rok, za dwa tych pieniędzy odłożonych było jak najwięcej, aby jak najszybciej z samego inwestowania tych pieniędzy będzie stać nas na stypendium. Będziemy mieć niebywałą wprost radość z tego, że robimy coś pięknego.
Dziękuję serdecznie. Strasznie się cieszę, że mogę tutaj z Państwem być. To jest naprawdę moment, kiedy spełnia się moje marzenie. To jest dla mnie coś naprawdę niezwykłego. I ta historia zaczęła się bardzo dawno, ale ona będzie trwała jeszcze bardzo długo, bo dzięki Funduszowi Wieczystemu, który wspólnie z wieloma osobami stworzyliśmy, ten fundusz imienia Olgi Rok będzie Wam towarzyszył. To, co widzicie, to jest tylko, to jest tylko pierwszy rozdział.
Spełnia się moje marzenie, yy, dlatego że te pieniążki ze stypendium chcę przeznaczyć na wydanie swojego y, tomiku. Zawód bibliotekarza praktycznie jest niezauważalny. Yy, to, jak się pracuje na małej miejscowości, to też nie jest tak bardzo zauważalne. A Ania w tak wspaniały sposób potrafiła y, uhonorować całą pracę Olgi. Teraz już nadszedł czas, żeby zatroszczyć się o siebie. Cały czas troszczę się tylko o moją bibliotekę, żeby było jak najlepiej mieszkańcom. A teraz pora troszeczkę zatroszczyć się o siebie.
Cała idea tego funduszu, konkursu, aplikowania, tego, że potem ktoś to czyta i nie jest to jedna osoba, a całe grono, wskazuje na to, że tam właśnie jest niesamowity potencjał. To były takie krzepiące opowieści, że gdzieś na końcu Polski można robić fantastyczne rzeczy. Bardzo dobrze, że to jest stypendium wyłącznie dla kobiet. Po pierwsze dlatego, że są te zawody sfeminizowane, które potrzebują wsparcia, również wsparcia finansowego, a po drugie historie kobiet są niezauważalne i niesłyszane i naprawdę nie ma nic zdrożnego w tym, że teraz tylko kobiety.
Kobiety dojrzałe w Polsce są niezwykle aktywne i to jest trochę podobna historia, masowa historia, która jest odzwierciedlona w historii Olgi Rok. To jest historia, która dokładnie naśladuje historię przeciętnej Polki, która odkrywa świat po tym, jak odchowa dzieci.
Co wcześniej jakby było dla mnie ważne, to, to było jakby czytanie tych historii, tak? Ja, ja też jestem socjolożką i lubię historię, zwłaszcza lubię kobiece historie, bo trudno jest je czasem znaleźć i bardzo, bardzo byłam wdzięczna tym kobietom, że jakby wpuściły nas tak bardzo do swojego życia. Piękno tego, tego funduszu wieczystego i mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie w, tej, w tym przypadku, jest takie, że, że to jest pierwszy z bardzo, bardzo, bardzo wielu rozdziałów, że zrobiliśmy to pierwszy raz, ale bardzo chcemy robić to co rok.